Healthy Day to miejsce, gdzie y, za każdym razem wyciągam coś nowego. Niby człowiek słyszy pewne rzeczy już kilkukrotnie, natomiast przychodzi taki moment, która taka konkretna rzecz do ciebie trafia. I dzisiaj do mnie trafiła jedna rzecz, o której wiedziałem wcześniej, albo, ale jakoś przechodziłem obok tego. Muszę się z tobą podzielić jedną sprawą. Mam delikatnie podwyższony cukier. Mimo że dbam o to, co jem, jestem na diecie, która spowodowała dosyć spory ubytek mojej wagi. Mam genialne wyniki, bo ostatnio sobie robiłem, natomiast ten cukier jest delikatnie podwyższony. O co chodzi z tym cukrem w moim wypadku? Dowiedziałem się, że w momencie, kiedy człowiek się stresuje, nasz organizm wypuszcza cukier, nasza trzustka wypuszcza cukier po to, żeby ten cukier trafił do naszej krwi, do mojej krwi, po to, żeby mięśnie były gotowe do walki. Po prostu w momencie stresu organizm przygotowuje cię do tego, żebyś mógł albo się bronić, albo miał siłę uciekać. I teraz okazuje się, że w momencie, kiedy człowiek żyje w takim dość mocnym, permanentnym stresie, twój organizm jest w gotowości bojowej cały czas. W związku z tym ten cukier jest podwyższony cały czas. Receptą dla mnie okazało się medytacja, spokój, wyciszenie, podchodzenie z miłością do życia, w spokoju i cierpliwości. Tego się właśnie dowiedziałem na dzisiejszym dniu Healthy Day. Tak więc zachęcam do uczestnictwa w naszych wydarzeniach, bo zawsze można wyciągnąć coś dla siebie, jakąś taką fajną wisienkę, o której już pewnie kiedyś słyszałeś, ale do ciebie nie trafiła. Tak jak to było w moim przypadku. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia na tego rodzaju wydarzeniach. Są ważne, naprawdę są ważne.